Cześć, zapraszamy na lekcję tańca góralskiego. Jego charakterystyczną cechą jest to, że naraz może tańczyć tylko jeden chłopak i jedna dziewczyna. Jest to taniec zalotny. Chłopak musi popisać się przed dziewczyną, a ona musi go ocenić. Pierwszym, co poznamy, będzie przycup, czyli charakterystyczne tupanie wykonywane pomiędzy figurami. Jego rytm wygląda w ten sposób. I wykonuje się go nogami.
Dziewczyny robią to samo, tylko delikatniej.
I razem. Hop, cup. Hop, cup. Podstawowym krokiem w tańcu góralskim jest po dwa, czyli dwa razy tańczymy z tyłu jedną nogą, dwa razy drugą. W ten sposób. Raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa. Na początku łatwo jest próbować do tyłu. Raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa. A gdy to się uda, w miejscu. Raz i dwa, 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 raz i dwa.
Bliźniaczy krok damski znów jest delikatniejszy, drobniejszy. Nogi są blisko siebie, jedna mniej więcej w połowie drugiej. Najważniejsza jest postawa. Stoimy wyprostowane, ładnie trzymamy się pod boczki. Na początku spróbujemy do tyłu. Raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa. A teraz w miejscu. Raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa. Pamiętamy o tym, że nie kopiemy nogami w ten sposób.
Hop, cup.
Do po dwa możemy dodać klaskanie. Jedną rękę trzymamy uniesioną wysoko nad głową, drugą z tyłu i w momencie zmiany nogi klaszczemy. To samo w drugą stronę, w ten sposób. Raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa.
W czasie klaskania chłopca dziewczyna się kręci wokół własnej osi. Jest to po prostu krok po dwa, tylko że z obracaniem. Raz i dwa, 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 raz i dwa.
Hop, cup.